Witajcie, jestem Cheetos Roblox. Dzisiaj gramy w Steal a Brainrot Part 2. Po ostatnim odcinku znalazłem sobie takie brainroty na dzisiejszy odcinek. I będziemy dzisiaj po prostu łapać jakieś lepsze albo kraść. Jestem idealnie na tym najlepszej sytuacji, bo jestem na początku i wbijajcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał po więcej takich filmów. Tutaj oczywiście ktoś stoi, go trzeba trzepnąć. Jeszcze pewnie mi się do bazy wkradnie i coś mi ukradnie, ale mnie to mało obchodzi.
Brr patapim.
Nie ma tu nic takiego.
Pipi kiwi.
Oczywiście, mówiłem. No to nic nowego. Po prostu trzeba rozstawić tu pułapki.
Bambini crostini.
No. On tu jest. Co za bot. Już wyłaź stąd. Przecież tak się grać z nim nie da. On się zaresetował chyba. Wiecie, go tu nie ma. Ale jest tu następny. No. Co za debil. Kradnie mi rzeczy. No i po co wy to robicie?
Borborbini lulilolli.
Potrzebuję Dorebilfa.
Ballerina cappuccino.
Potrzebuję Bombardilo, Krokodilo i nie wiem, gdzie on jest.
Spioniro golubiro.
No. Ale mam ten szczęście. Ale mam szczęście, ja pierniczę. Widzowie, kurde. Go sprzedam w sumie. Już mam takie dobre brainroty na początku.
Chimpanzini bananini.
Normalne, że będą chcieli mnie okradać. Nie wiem co. Lepiej nikogo nie okradać, bo później na ciebie się rzucą, ale tu chodzi w tej grze, żeby kraść. No, mam strasznie dobre brainroty. Tylko jednego legendarnego, którego właśnie sprzedam. Już mam bardzo dobrą bazę.
Chimpanzini bananini. Strawberry flamingelli.
Na przykład, myślę, że oni to są nawet tacy...
No, on też. Ale ja umiem, przecież to trzeba odwrotnie tylko iść. O. No, o ty. Chcę tu wejść.
Glorbo fruttodrillo.
Ja zablokowałem, a on tu pewnie jest. Nie ma go. Nie ma. No i dobrze. No to i dobrze. On tu jest, tak? Nie wiem w sumie. Co ty robisz? Tak mi się trochę wydaje, że on tu jest. Na górze coś mam? Nic nie mam. Nic nie mam na górze. No i dobrze. No i dobrze. Nie mam czego brać. Mam 71 sekund. Mogę tylko popatrzeć, jakie bazy mają. Każdy ma słabe. Ja mam najlepsze. O nie. No on ma dobrą bazę. Strasznie dobrą. Szkoda, że mu wcześniej tej meduzy nie dałem. To jest ten ziomek, który chce mnie okraść.
Salamino pinguino.
Co to? Jeszcze 30 sekund i mi się baza...
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Nie mam tego, łapki.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
No i gdzie? To już jest moje. Ewidentnie. Już nikt mi nic nie zabierze. Chyba że mnie okradną. O, ej, to jest fajne.
Bananita dolfinita.
Dobra, zamykam i wezmę łapkę.
Bananita dolfinita.
Tą chyba. No. To jest fajna. I robię się niewidzialnym i lecimy gdzieś popatrzeć, jakie mają pety. O, on też ma dobre. O, ogólnie widzowie, był wczoraj event i zepsuło mi się nagrywanie i nie nagrałem tego dla was, ale miałem Los Crocodilos. Te takie w stylu lawa. Wiecie, rzadko miały lawa. Ja je miałem, ale mi jakiś ziomek ukradł. Ten ziomek chyba chce w głowę, co? Nie, nie chce. Frutto, glorbo.
O, jeszcze minuta, to mogę coś tu porobić. Na przykład, nie wiem co w sumie. O, na przykład to.
Orangutini ananassini.
O, mam orangutiniego ananasiniego, bo on mi już nikt nic mi nie zabierze. Ja jestem goatem w tej grze. Ja mam najlepsze pety, jakie mogą być. Czy tam brainroty. Ciągle mi się myli. No to chyba jest. Niepotrzebnie to marnuję. A on by zamknął. Ale ja bym zdążył w sumie go okraść. Teraz napadniemy na kogoś. A ten bambiczek myśli, że mnie co, okradnie? Ojej. Szkoda mi cię. Tu jest dwóch aż było.
Salamino Pinguino.
Ziomek, szkoda mi cię.
Salamino Pinguino.
Ja wiem.
Salamino Pinguino. Salamino Pinguino.
No ja wolę to ten wykorzystać już. No wyjdź stąd, żeż, bocie. Jak nic nie kradnie, to ja po prostu wychodzę i dołączam do innego serwera. Co to są za mózgi?
Pandaccini Bananini.
O, i tu jeszcze lepsi się znaleźli. Od razu wlazłem i mi ziomek ten. A ty co? Chcesz? Ale tam miałem najlepszą pozycję. Jak na ten. No dobra, fajny ten. I co ty robisz? Kampisz tutaj. Nie wiadomo co. Nie mogę w ciebie, bo ci ty. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Co to za łeb? No i po co ci to? No i po co ci to? No po co? Po co?
Trick Trat Badaboom.
No. Co tam było?
Svinina Bombardino.
Lionel Kaktuselli.
Lionel Cactuseli.
No ty. No wy nie umiecie tego brać, czy co? Ja pierniczę, no jakiś bambik mi zabrał sprzed oczu rzecz. No to co, to już nic ciekawego się raczej nie stanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. No to ja się z wami żegnam, siema.